Szanowni Państwo, witamy Was z miejscowości Linów, gmina Zawichost, powiat sandomierski. Jest ze mną pani Ewa Banajska, mieszkanka tej miejscowości, oraz Tomasz Huk, członek zarządu powiatu. Szanowni Państwo, jesteśmy na drodze wojewódzkiej siedem siedem siedem, bądź to, co zostało z tej drogi. Dzisiaj jest rocznica, dokładnie rok temu właśnie na tym odcinku od Linowa do Annopola zdjęto asfalt i praktycznie nic się nie dzieje. Analogicznie, bo podczas gdy ta inwestycja drogowa, którą finansuje Ministerstwo Obrony Narodowej, toczy się na dwóch drogach wojewódzkich. siedem siedem siedem, gdzie jesteśmy, podpisanie umowy w maju dwa tysiące dwudziestego roku, czyli pięć lat temu, następnie aneksy do umów, y, y, ostatni z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Y, I y, jest obawa, że ta droga dzisiaj z różnych przyczyn, dochodzą nas różne informacje, że brakuje pieniędzy, że nie ma kolejnego aneksu z wykonawcą, że Ministerstwo Obrony Narodowej też się zastanawia, co dalej. Mieszkańcy, i tu jest z nami pani Ewa, są rozgoryczeni, bo to jest główny dojazd do gminy Zawichost. Analogicznie druga droga, która jest finansowana z M O N u, czyli droga siedem pięć pięć przez Czyżów w kierunku Ożarowa, za dwa miesiące zostanie wykonana. Ten odcinek natomiast nic tu się nie dzieje. Widzimy, co za nami, jakie wielkie błoto. Pani Ewo, jakie jest odczucie mieszkańców?
No, mieszkańcy są rozgoryczeni, ponieważ rok temu zostały ściągnięte dywaniki asfaltowe, droga rozkopana, jak sucho. Tak, dobrze, my przejedziemy, ale widzicie Państwo, co się dzieje. Jak jest taka pogoda jak w tej chwili, to jest po prostu wielkie nieszczęście dla mieszkańców wsi Linów, jak również dla tych, którzy na przykład z województwa lubelskiego chcą się dostać na stronę tu do Sandomierza. To jest bardzo źle dojechać. My jesteśmy odcięci praktycznie od świata, żeby cośkolwiek załatwić. Kto ma auto, przejedzie, ale są osoby starsze, które korzystają z przewozów busów i w tej chwili bus dojeżdża tylko tutaj na środek wsi Linów, a starsze osoby muszą jakoś sobie radzić i dochodzić, dojeżdżać. Bardzo ciężko jest, bardzo ciężko, a naprawdę nie dzieje się nic. Nic się nie dzieje w tej chwili na tej drodze.
Szanowni Państwo, to, że tu jesteśmy, to wynik interwencji, próśb, telefonów, sygnałów od mieszkańców, że warunki są fatalne. Jest z nami członek zarządu pan Tomasz Huk, który również interweniuje w tej sprawie. Radny sejmiku Andrzej Swajda złożył stosowną interpelację. Dziwi w tej sprawie również opieszałość i pewne zaniechanie tematu przez samorząd miasta i gminy Zawichost. Po, jakby nic się nie działo, jakby nie, problem nie istniał, a komunikacja województwa lubelskiego z Świętokrzyskim na tym odcinku praktycznie nie istnieje. Kolego Tomku, jakie są sygnały od mieszkańców?
Więc proszę Państwa, jesteśmy atakowani przez mieszkańców. Po prostu sytuacja jest jaka jest. Po prostu droga jest nieprzejezdna, a w zasadzie to nie ma tej drogi.
Nie ma drogi.
I popatrzmy tutaj za mną, po prostu droga została rozebrana, zdjęty asfalt, rozkopana i najgorsze jest to, że tutaj nic się nie dzieje na tej drodze. No i mieszkańcy słuszne mają rację, że po prostu to jest, dla nich to jest tragedia. Nawet gdyby trzeba było pogotowie, czy, czy straż, czy jakieś inne służby, no po prostu nie da rady, żeby tu dojechać.
Tak.
Dziękujemy, dziękujemy.
Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Szanowni Państwo, widzicie, jakie jest oburzenie społeczne, yy, dlatego też z, tej, z tego miejsca apelujemy do zarządu województwa, pani marszałek, pana wicemarszałka Zarządu Dróg Wojewódzkich, aby wzięli się do roboty. Nie sztuką jest jeździć po gminach, sadzić dęby, yy, popisywać się na, wo, yy, na workach, gdy się zjeżdża jak dzie- dziecko yy, w śnieżkach, ale wziąć się do roboty, bo istnieje tutaj faktyczny problem, który nad, trzeba natychmiast rozwiązać. Z tego co wiemy, nie ma aneksu z wykonawcą tej inwestycji. Podpisać aneks i wziąć się do roboty, yy, póki pogoda pozwala. Yy, my też realizujemy jeszcze inwestycje drogowe, można je realizować, aby ten odcinek był przejezdny i służył mieszkańcom.
Najgorsze jest to, że po prostu nie widać tu żadnego postępu robót.
Ale tu w ogóle nie widać, że coś się dzieje. Tu się nic nie dzieje, proszę Państwa, na tej drodze. Naprawdę nic się nie dzieje. Ja mieszkam tam na początkowym odcinku tej drogi, więc żebym ja dostała się do Zawichosta, no to proszę Państwa, będę brała udział w rajdach teraz.
Szanowni Państwo, Ministerstwo Obrony Narodowej też się tej sprawie przygląda. Przyglądamy się my. Wściekli są mieszkańcy, Zarząd Województwa Świętokrzyskiego na czele z panią marszałek. Prosimy, weźcie się do roboty. Dziękujemy.